Um, tak, siema, ja jestem Wfikusek, a dzisiaj chciałem wam przedstawić materiał z Galaxy Life. Nie wiem, czy kojarzycie w ogóle ten tył, tytuł. Wybaczcie za to, że kurka nie będzie montażów na tym materiał, ale tak, ostatnio w ogóle nagrywałem właśnie powrót właśnie gry mojego dzieciństwa, co grałem dziesięć lat temu, czyli Dungeon Rampage, które powróciło. A teraz zagrałem sobie właśnie w to, ponieważ również ta gra została właśnie dodana na Steama już trochę dosyć dawno, ale pomyślałem sobie, dobra, wejdę i to też nagram. No i jestem, dobra. Wybaczcie za odgłos jakiś dziwny, w ogóle jaka ta gra jest głośna. Okej, postawię wieżyczkę, pyk. Dobra, let's go. <laughs> Powtarzam. Nie umiem nawet rozmawiać. Kurka, jakąś kartę musimy tutaj, dobra. Zróbmy to. O nie, jesteśmy zgubieni, jakiś potwór chce nas zabić. Dobra, fajnie, wszystko fajne. Tak jest, gra co ma pięćdziesiąt lat, właśnie będę w nią grał. Szczerze, nawet nie wiem dlaczego, ale może mi się chciało, nie wiem. Ale masakra z tą grą, jak ona jest głośna. Nie wiem, dobra. Coś ją ściszyłem, bo nie mogę. Okej, jakiś lutek tutaj chodzi. O, kolejny napad, super. Główną wazę nam rozwalam. Coś tam. <laughs> Ej, potem jak ich pokonaliśmy, nagle są oni nasi? Okej, tu można coś kliknąć. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Nie pamiętam takich rzeczy. Galaxy Life, yeah. Za darmo na Steam, możecie sobie kupić. Chcecie pobrać. Przepraszam, jeżeli te głosy w tej grze będą jakieś dziwne, ale naprawdę one są powalone, no. Tak szczerze, ta gra jest jak Clash Royale, e, Clash of Clans, przepraszam. Co tak szybko my ich rozwalamy? Co to są za O P jednostki? Jakim ciulem oni z nami nie wygrali? <laughs> Nie wiem, tak szczerze, ale dobra, wracamy na bazę. Fajne głosy, naprawdę. Ta, ciągle ta sama piosenka zapętlona leci, która się resetuje, jak coś zrobimy. Super, super, dobra. <laughs> Tak szczerze, co my możemy teraz zrobić? Główny hall. Use chipset, start upgrading. Muszę to, start, start battery stworzyć. Dobra, czekajcie. Jak w każdym takim buildingu, w takiej gierce, zobaczmy, co tutaj w ogóle możemy robić. Na przykład możemy sobie stworzyć kopalnię. I w sumie czemu by nie, można takową zbudować. Okej, tutaj widzę, że można zaprosić jakichś znajomych. Nie mam żadnych. Tak, no to nie zaproszę nikogo. Ale, ale, ale. Tak szczerze, szybko to poszło. Dobra, możemy budować coś kolejnego. Co to jest w ogóle? Bank.
Dobra. Bank w państwie się przyda. Jak najbardziej. Armia. Możemy armię stworzyć. Okej, camp na właśnie e, uczenie naszych właśnie minionków. Okej, defense. Jakieś turety można postawić. Sniper tower, cannon. Dobra. Obrona naszego państwa, tak to nazwę, się przyda. Nie mamy pieniążków. Jak zdobyć do cholery pieniążki? Chyba że nie mamy bardziej robotnika, ale pieniążków w sumie też nie mamy. Bo to chyba kosztuje tysiąc coś, a ja mam dziewięćset pięćdziesiąt pięć, więc tak szczerze już trochę nie wiem, co mam zrobić. Okej, można niby sobie zbudować to, co nas stać jak na razie, ale nie będę ukrywał, wolałbym również postawić takie coś, co właśnie da mi możliwość obrony. Ale może najlepszą obronę jest atak Galaxy Store, okej, może ja stąd wyjdę. Co tu mamy? Okej, ej, mamy misję, alert. O kurka. Właśnie o tym mówiłem. Atak. Kosmici atakują. Tymczasem ja z jednym działkiem dalej. O nie, porywają mi w ogóle ludzi. Tak nie może być. Ta fabuła jest ostra. Lepsza niż w Cyberpunku. Okej, no dobra. Uff, tak szczerze, co ja mogę zrobić? Szefie! Szefie! Trzeba mieć nowy storage. Bank. Przecież postawiony jest bank, tak? Czy jeszcze nie? No kurde, się buduje. Dajcie mi spokój. <laughs> Ale dobra, w sumie dobrze, że to zrobiliśmy. Okej, y, training campy trzeba zbudować. Kurde, bolek, kartofelek, nie stać mnie na to. Teraz to jesteśmy w dupie, nie? Może za misję dostanę za to, że coś się zbuduje? osiem minut jeszcze? Nie mam czasu na materiale, żeby takie coś robić. Proszę mi tutaj oddać pieniądze. Click a compact house to sell coinsy, dobra. Okej, no, no i pięknie. No i pięknie, widzowie. Teraz to można żyć. Dobra, postawię tutaj. Pewnie to się będzie też kolejne godziny budować. Nie. Na szczęście nie. Minerały. Minerały, collect miner. Właśnie. Elegancko, dobra. Ja już po prostu wiem, co się dzieje na tej grze. Dobra, tak szczerze? Drugi storage. Build silo. Dobra. Jak chcą silos, no to będę mieć. Okej, mamy to stworzone. Okej, musimy trzech przeszkolić typów. Raz, dwa, trzy. Dobra. To się będzie długo robić. Za przeproszeniem, dziesięć minut. Nie ma opcji. Nie ma tyle czasu.
Kolekt... O kurka, dużo tych minerów trzeba zrobić. Skolektować. O, co to są? Co jest? Ile minerów? Możesz mi powiedzieć, skąd ja to dostałem w ogóle? Nie wiem, ale dobra. Okej. Dobra. Czyli co? Lecimy na walkę. <laughs> Tak szczerze, ciekawa jest ta gra. Jak ma być szczery? Czekaj, czy ja wchodzę właśnie na walkę z iloma w, w jednostkami? Co to kurde jest? Can't attack enemy chief. No właśnie. Przecież nie mamy czym w ogóle atakować. Dobra, widzowie. Jak się tu wraca na bazę? Dobra, chyba tutaj wbijamy sobie na chatę. Chyba to był dom, mam taką nadzieję. No nie. Jak się tutaj cofa? Go home, dobra, to jest napis. To jest taką czcionką napisane, że ja się troszkę zgubiłem. Dobra. Nagrody jakieś, spoko, spoko. Co ty gadasz? Nie chcę nic kurde robić. Proszę mnie zostawić. Stwórz dwa sniper towery. Dobra, my będziemy teraz... Taka defensywa tutaj wchodzi teraz na wyższy level. Co ja robię? Nie wiem, ale weźmy do niego bardziej visit. Visit. A nie atak. To po pierwsze, no dobra, ogólnie możemy sobie klikać tutaj to, no spoko. Ej, fajne. Dziękuję, dziękuję. Teraz go home. No dobra, chyba jakiś tam quest zrobiono, więc spoko. No właśnie, dwa tysiące coinsów, no okej. <laughs> Okay. Dobra, hire work. Siema, siema. Collection call. Dobra. No to kurka, co robimy? Nie to! Dobra, jeszcze raz. Build. Turety. Kładziemy. Musimy bronić się dobrze i dzielnie. Choć nie wiem, czy dobrym pomysłem jest tu po prostu zbudować, ale z drugiej strony mogę coś tutaj zbudować, żeby go właśnie jeszcze uratować, tak to nazwę? Nie wiem. Okej, sobie postawię te budynki, żeby po prostu mieć. Nie trzeba aż tak tryhardować lewe misji, co nie? Okej, miny są budowane, no dobra. Coś tutaj się buduje. Kiedyś uda się. Click the button to resist the pirates attack. Pirate attack? No dobra. Chyba trzeba. Niech piraci se tutaj pojadą. O kurka, jakiś statek. Nie wiem, co tu się dzieje. <laughs> Oczywiście, jeżeli byście chcieli mieć kolejny materiał z tego to właśnie tytułu, no to oczywiście piszcie w komentarzach śmiało. Powiem tak, y, szybko poszło.
Obrona nasza nie jest najwybitniejsza. O kurka, brat nawala bombami jakimiś. Może go to przyspieszyć? Um, tak jakby nie tak tego sobie myślałem. Okej. Udało mi się przetrwać. Bardzo długo tamten balon nawalał, nie? Mm, masakra. Active Looters Camp. Dobra. Czekajcie, tutaj trzeba te minerały. A tutaj co trzeba było zrobić? Trzeba było zebrać jakieś coinsy. No to pyk. Okej, a tutaj hire worker, you can attack. Co? Czekaj, co? Hire a worker. You can hire them at the top of the screen. Nie kumam. Muszę mieć więcej workerów, jak to zrobić? Hire worker. No dobra. I tak coś miałem zrobić, to spoko. Co my tu mamy? Trans... Mhm. Dobra, to nawalamy, nie? <laughs> Jakie rzeczy da się stąd zdobyć? Mm. Frog Rocks. Czyli to jest pewien Frog Rocks? Albo to. Dobra, wezmę to, to i to. Właśnie. Misja zrobiona. Yeah! Łatwa. No, łatwa misja. <laughs> Dobra, co my tu mamy jeszcze za misję? Own the cannon, train dwa Marines. Okej. Tego kanona bym mógł postawić. Przy, przykładowo tutaj. Clean Marines, tak? No dobra. Tylko czekajcie, tutaj to było raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, weźmy sobie kilku w sumie, bo będzie jakieś tam napady robić może. Więc fajnie by było ich mieć. Tylko jak to zrobić, tych looterów? Kurka. Stata, czy coś tam? Okej, trzeba mieć star base level jeden. A my mamy... Nie wiem, ale mogę sobie polepszyć. Tak? Tak. dziesięć minut będzie budować się. Dobra, widzowie. Mamy to. Piękna nasza osada, wiadomo. I to by było w sumie na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mam nadzieję, że kilku z was sobie zobaczyło tą y, gierkę na nowo po tylu latach i sobie pomyśli, że ej, to była super gra, muszę ją sobie zobaczyć. Kilka odcinków może się pojawić z tego tytułu, jeżeli oczywiście wam się spodoba. I co? Mówię do was Fikusek, pa pa!